Masażer do stóp Shiatsu Pure Therm. Opcja terapii ciepłem i masażu, tak zwana reflex point masażu shiatsu. Nie tylko do stóp, o czym zaraz się przekonacie, a nic jak stopy tak bardzo nie potrzebuje masażu, dlatego że najdalej oddalone od naszego serca. Ale zajrzyjmy do urządzenia. Lekkie, ale solidne. Zdejmiemy pokrowiec, który możecie sobie wyprać co jakiś czas. I uwaga, technologia Reflex Point, czyli 6 pracujących głowic. Każda z tych głowic ma 3 fizjoterapeutycznie dopasowane końcówki, takie mini głowice o różnej wysokości. Bardzo intensywny, bardzo głęboki, ale o intensywności decydujecie sami, dobierając odpowiedni nacisk, nie tylko stóp, i zaraz zobaczycie, o czym jeszcze mowa. Można wyregulować 3 opcje intensywności, jeśli chodzi o obroty, włączyć podgrzewanie i wyłączyć. Zawsze sugeruję z podgrzewaniem, dlatego że dodatkowo jeszcze to wpływa na rozszerzenie naczyń krwionośnych. Czyli jeszcze raz, stopy przede wszystkim, one bardzo tego potrzebują, ale nie tylko. Z racji, że jest lekki, możecie na przykład zrobić, uwaga, masaż łydek, ale nie tylko, bo możecie zrobić też masaż podudzia, ud, ale uwaga, nie tylko, bo jest tak skonstruowany, tak dopasowany fizjologicznie kształtem, że uwaga, idealnie też się układa, jeśli chodzi o nasz kręgosłup. Czyli siedząc można też masować tym samym masażerem sobie mięśnie przykręgosłupowe. Ale uwaga, nie tylko, bo czasami i masaż brzucha też działa relaksująco. Masażer Shiatsu Pure Therm firmy Medivon.